Mogę cię umyć. Pozbędziemy się serka, będzie dobrze.
Nie chcesz jakiejś piosenki zaśpiewać? Ty nie masz zębów?
I jak się robi wstępy do filmu? Jak to się robi?
Nie, i tak teraz, tak. Siema, widzowie.
W każdym razie dzisiaj nie ja będę gadał na ome. Będzie to robił Antek, podobno jest bardzo podobny do mnie. No, że w każdym razie będziemy robili ome TV. Właściwie to on, ja będę mu pomagał zza kamery. Zobaczymy, czy kogoś wyrwie, tak. Zobaczymy, czy ukręci content. Może coś powiesz?
No siema wszystkim. No. <laughs> Trochę kogutka mam, ale... Halo?
No spokojnie. Pierwsze koty za płoty to są, tak?
Siema.
Siema, co tam?
Spoko.
Spoko?
No spoko.
Thumbs up?
Thumbs up, very good thumbs up. Ale masz lat?
Ja mam 19.
O, ja mam 17.
O,
No, trochę młody, ale mam tutaj kuzyna dla ciebie. Lubisz młodszych?
Co? Ja nie lubię młodszych, ja wolę starszych.
To kuzyn ma 19.
Ale i tak mieszkam za daleko, mieszkam w Szkocji.
A jak tam w Szkocji jest?
O, fajnie, robię 300 funtów za 24 godziny tygodniowo, bo otwieram sklep i ten, ale wiesz. Bo ja pracuję w jedzeniu, ale ja jestem jako co-manager, co nie?
Ja nie,
Co? O co w Ludce chodziło?
Nie wiem, coś jakiś sklep otwieram.
Ludka mówiła o sklepie, kurwa, co jest?
Po co o tej godzinie robisz makijaż?
Jeszcze raz usłyszę to pytanie.
A ile macie lat?
16.
Dlaczego to jest śmieszne? Czy makijaż na wąsa robisz?
Nie mam wąsa.
Nie no, masz trochę wąsa.
Skąd jesteś?
Ja jestem z Anglii.
Z Anglii. A gdzie przyjeżdżasz do tej Polski?
No, do rodziny, co nie?
Do jakiego miasta?
Dobrze, no, spokojnie. Do Gdańska.
Teraz jesteś w Gdańsku?
No.
A kiedy będziesz w Krakowie?
To może podaj TikToka, to wtedy sobie obejrzę te TikToczki. Czy nie?
Ja nie mam prywatnego TikToka, to ci Mogę ci Instagrama podać.
Ale ja nie mam.
To Instagrama.
M.
W rizz, to jest to!
Co?
To jest to, młodziutki.
Halo, halo, Pokemony.
Lubisz placki?
Jakie placki? Ziemniaczane, takie naleśniki.
Naleśniki.
Naleśniki to z serem i z nutellą.
O,
Z serem z nutellą to jest mocna kombo. Ziemniaczane to takie z cukrem, co nie? Czym ty jesz? Czego ona się tak na mnie patrzy?
Dlaczego?
Spokojnie.
Ogląda Instagrama.
Aha. No tak jak oglądasz, to zejdź z kamery, proszę, bo koleżanka by chciała być w całej kamerze. Halo, halo.
Cześć, lubię placki.
Lubię placki?
Masz taką nazwę.
Aha, więc o to chodzi.
Ja jestem Bianka.
A ja jestem Julka.
A ile macie lat?
Ona ma 16.
Jest 2 lata młodsza ode mnie.
A jaki rocznik?
11.
O, to trochę słabo.
To ja chyba nie mogę z tobą gadać, co?
Nie, nie możesz chyba.
Topa w topa.
Spoko.
No to dobra, to miłego wieczoru.
No, no super, powiem ci.
Fajnie.
No, no, no.
Jaki niemiły jest, to ona ci pokazywała.
Ja jestem niemiły?
No.
No bo kurde, chcę jakieś kurde pochwały ode mnie, kurde. No żebym powiedział, że jest ładny na przykład, no.
Ej, wejdźmy na UK, pokaż coś po angielsku i może złapiesz flow.
Dobra.
Why does it say you're in Poland?
I am in Poland, yeah, I am Polish.
Oh, cool. You know what you're probably doing? You're probably on Discord, yeah, and I bet you now you are. And you're probably having a stream right now and they can hear me.
Maybe I am, maybe I'm not. Like, it's funny.
<laughs> I don't know.
It's supposed to be funny.
You're not funny though. Make me laugh then if you're so funny.
So you're just sitting on me like by yourself.
Yeah, well, no shit. Why else would I be on here? Yeah, I just want to see a dick on here. Yeah, mate, therefore. What?
Nothing, nothing, nothing. Do you have like Instagram or TikTok? Can I get it? Or not really?
Depends. I need you to do that push-up. I need to see if you're strong. I need to see if you're strong.
Where?
Oh. Yeah, that ain't no push-up, love. That ain't no push-up. That ain't no push-up. That ain't a push-up. That ain't a push-up. That ain't. Oh, okay. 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 No, that's enough. That's enough. You don't even want my Instagram. You probably got about 10 girls' Instagram right now.
And I'm still waiting.
Still waiting for what? Still waiting for what? Still waiting for what? Nah, I want to hear you say it. I'm joking with you.
A to umiesz dobrze po polsku rozmawiać, czy...
Ta, trochę, no.
Elo, cześć.
O Boże, a ty nagrywasz może live na TikToku?
Nie, nie. Ja sobie na Kicku działam. Wiesz, kick.com/tomsiak czy coś.
A, hej. Hej, jestem Weronika.
To Weronika, to powiedz mi, czy mamy szansę zbudować jakąś przyszłość wspólną?
Tak, owszem, jest szansa.
Jest szansa, a od czego to zależy?
Od twoich LEDów, jak zmienisz na fioletowy.
Ale to jest fioletowy.
Nie, to jest niebieski.
Fioletowy, normalnie.
Nie, ja widzę niebieskie.
Okej, a ja widzę fioletowy, wiem, że to jest fioletowy, bo ustawiałem fioletowy. Okej, ale na randkę od razu?
Mhm.
A jak się widzi tobie twoja pierwsza randka? W sensie, wiesz, tak ze mną na przykład, jak ci się to widzi?
No, ja bym poszła na ramen.
Na ramen. Dobra, dobra.
Mhm.
A do picia co? Wojanek może być?
Mhm. O, tak.
A chcesz mieć dzieci?
Tak, 10 dzieci bym chciała. Bardzo.
Nie, to tyle nie.
Nie, no jak to nie?
No ja nie jestem, ja nie wiem, czy ja jestem na tyle sprawny.
No jak to nie jesteś? Jesteś. Masz rozmiar stopy?
45, 6?
Uuu, okej.
Taka solidna, nie? Taka myśl...
Mhm, podoba mi się to.
Tak?
Mhm.
Czyli myślisz, że taka... Nie wiem, a czemu w sumie cię to interesuje?
No bo ja lubię stopy. <laughs>
A nawet jak ja średnio jak chodzi o... Obcinam paznokcia, mam chorego palca, takiego serowca trochę.
Ja mogę ci obciąć.
Tak? Dobra. Będziesz obcinać? Tak?
Pozbędziemy się serka, będzie dobrze.
Na pewno chcemy tego to zrobić? Nie no, mi się wszystko podoba, jakby nic mnie tutaj nie ten. Naprawdę, naprawdę, nic jakby, no uważam, że nie wiem, czy to nie jest idealne, nie wiem, czy to nie jest idealne. A co jak na przykład ja śmierdzę ogólnie? Strasznie walę gówno.
Mogę ci umyć.
Tak?
Plecki polerować. Tak.
Słuchaj, a w jakim wieku chcemy się pobierać?
No jak najszybciej, tak?
Słuchaj, kochanie, to się trzymaj tam, tak?
Mhm. Dobranoc.
No, dobranocki, pa, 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 no pa, buziaczki.
<laughs> Ale, a co to była za dzika rozmowa?
Siema.
Siema. Co tam u ciebie?
Dobrze.
Masz lat?
15.
A skąd jesteś?
Poznań.
Mhm.
To daleko jak coś.
To daleko ode mnie.
A ty skąd jesteś?
Ja się spierdziałem.
Ja. Lubi nie wyrwie dzisiaj żadnych.
Przynajmniej
Ile masz wzrostu? Pytałam, nie pytałam.
170 chyba 2, 3, 4.
O nie.
No to za niski jesteś.
Like, maybe like,
Ej, a kolega ile ma, bo on tak się wstydzi trochę.
chyba like 185?
No to niech się pokaże może nam.
Jesteście za młode, ale jesteście na młodego jesteście dobre.
Co? No 0,10.
Nawet jesteście za młode na młodego, co dopiero na mnie.
Ajajaj, no to może
No to siema. No.
Bludi, co się pożegnał.
Ile masz lat?
18.
18. A skąd jesteś w Polsce?
Ale z Pomorza.
Więc to jest blisko Gdańska.
I to jaki ty masz akcent?
No taki normalny. Czy ty rozmawiasz po angielsku? Jakby?
No tak.
To możemy pogadać. We can talk. We can talk in English. You know?
Ty masz taki śmieszny akcent.
What, my accent is weird? Or is it just is like the quick change from Polish to English?
It is.
Scary or what?
It is actually really weird.
<laughs>
I am not used to that type of accent, okay? Chociaż umiem, nie kłamałam.
I mean,
Tylko że ja mam teraz bardzo spolszczony akcent przez polską szkołę.
no tak.
Ale kiedyś byłam dobra.
Co, że jeżeli chodzi o akcent?
Tak.
No ale znika, no jak tak z 7 lat, 6 lat nie byłaś już, to
Znika 7, no.
no, znika, znika.
Taka dobra nawika, gadka. Ona dobra była. Skąd ona była?
No z Pomorskiego, co nie?
Serio?
No.
Nah, no to już trzeba było mi hitnąć, kur...
No ale gdybyś chciał, no to coś mów, ja nie będę tutaj, wiesz, ja ci nie będę podkładać i wtedy ty tak, sorry, sorry, nie, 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 i takie niezręczne.
No nie, no bo ty jesteś na kamerze. Nie, bo ty masz... Nie, posłuchaj, nie, posłuchaj, posłuchaj. Jak już jej nie chciałeś, trzeba było je system. Jesteście, skąd jesteście?
Z Małopolski. A co?
Nie, nic, nic, nic. Tak się głośno po prostu zastanawiam, nie? Głośno, tak wiecie, pytam, tak dalej.
A ty skąd jesteś?
No, troszkę daleko od was.
Pomorskie?
O, oho, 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 widzisz, intuicja jest dobra. No, pomorskie, jak myślisz, co w pomorskim?
Dobra, dawaj, nie wiem, jest późno.
No błagam cię, to ty nie wiesz, stolica pomorskiego, że tak to powiem, tak.
Jest późno, no nie wiem, Gdańsk.
O, no, widzisz?
Gdańsk?
To nie było takie trudne. Słuchajcie, ja mam auto, mogę jeździć do was jak coś, także luz.
O, no tak, jak najbardziej.
Zapraszamy, no.
Okej.
Moja mama jest gościnna. Powiem, że kolega z Gdańska, znam jego imię, już wszystko wiem.
Możemy... Tak. No, nie.
Michał. Michał?
Nie.
Michał?
Akurat mam trochę śmieszne imię. Trochę się śmieją ze mnie ludzie.
Jakie?
Kazimierz. O, ej, żeby to nie było moja...
No.
Czekajcie, żeby to nie było moje auto. Czekajcie chwilę. Czekajcie sekundę, muszę dać mi chwilę.
No.
Dobra, to nie moje. To nie moje, ale też czerwone, ale nie moje.
To nie jego.
Nie,
A to jak nie twoje, to chuj.
nie, to ja... Nie, to mogą kraść. A jak macie na imię w ogóle?
A jak myślisz?
Karolina i Klaudia.
Jedna Klaudia, która?
Klaudia.
No.
Okej, Klaudia i
No.
Ale nie Karolina.
Kasia.
Nie. Mi.
Kinga.
Kami.
Aha, Kamila. Nie, no to A jak u was sytuacje miłosne, związkowe? Jak to u was wygląda? Tak z ciekawości, no bo siedzicie na ome.
Ona jest wolna, ja kręcę z chłopem.
Okej. Okej. A ile to trwa?
Kręcić, ogólnie kręcić. Ja byłam tak pewna po 4 miesiącach, ale ciągnie się już 11 września będzie rok. O, tak, rok.
A gdzie on mieszka?
A tak z 18 kilometrów dalej. Ale nie, to było o jednym powiedziane.
Znam tego gagatka z Gorlic, kandydat tej pani wali się na boku z innymi, a ona się cieszy XD.
Ej, gdzie są Gorlice?
Mało tego.
A on jest z Gorlic czy skąd?
Nie. Z okolic.
Z okolic Gorlic? Bo mi ktoś wysłał donate'a, że właśnie on jest z okolic Gorlic, czy coś takiego. I że on go Nie, ej, czekaj, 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 czekaj.
Dobra, chuj.
<laughs> Zjeba. Ale mogę mnie nie mówić.
Halo?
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 Dobrze, słyszymy się. Fajne masz te paznokcie. Fajne, fajne.
Ja też mam paznokcie.
No, sorry, sorry. <laughs> To są słabsze, ewidentnie. Nie wiem, kto ci nie robił, ale...
Sama sobie robiłam!
Aha, no to fair, no to fair. Trochę śpiące jesteście, czy co?
Nie, bo wypiłyśmy.
Aha, no to sobie pijcie.
Co się stało?
Mówiły, że sobie trochę popiły, no to niech sobie piją.
Elo, elo, ej, odmawiałeś kiedyś modlitwę do jakiejś ludzi na ome?
Halo, co tam u was? Co tam u was?
Teraz się ciebie spytałam, czy odmawiałeś kiedyś. Nienawidzę.
Czemu Bloody podniósł rękę? <laughs> Zabrałem mu myszkę, tylko odruchową rękę podniósł.
No bo chciałem ich skipnąć, no. Halo, halo? Co? Taka... Jesteś okej, czy? Siema, halo.
Siema.
Halo. Spoko. A fajny ogórek, tak?
Fajny, fajny, fajny.
Nockę robicie?
No.
No to fajnie. <laughs> Ej, ile macie lat?
15. No.
Aha. No to fajnie.
A co wy...
Bloody!
Ale co ja mam? Kurde, nie interesuje mnie nic, no. Yo, halo?
Siema.
Cześć, cześć. Dlaczego jesteś na Wielkiej Brytanii?
Bo tutaj mieszkam.
Aha. No to fajnie.
No.
Halo, halo. O kurde, ale gumy. Ty nie masz zębów? O kurde. A ja tak wiesz, ja tak umiem.
A co tu się
Będziemy rozmawiać? Czy nie?
Kurde, krótką bluzkę.
A nie, jak masz na imię? Co tam u ciebie?
Dobrze.
To masz jakieś takie zainteresowania może?
Śpiewać lubię.
Nie chcesz jakiejś piosenki zaśpiewać?
Nie chce mi się.
Pochwalić się umiejętnościami?
Nie.
Dobra, to ja sobie może stanę na głowie, wiesz?
No dawaj. Gacie podciągnij.
Gacie nosi nisko.
Nie masz jakiejś koleżanki, co by ci dała dupę?
No może by się znalazło w sumie, ale nie wiem, no jakby, nie wiem w sumie, nie? Jakby, wiecie. Ja bym raczej po prostu wolał tak trochę...
Nie wyglądasz na geja.
Ej.
Nie wyglądam na geja?
Nie.
Nie, średnio ci wierzymy, ale...
A, dziękuję. Nie wiem, no jakby ja czasem staram się po prostu trochę do społeczeństwa przystosować i tak nie dawać tej gejozy za siebie. Ale zawsze jakieś slay dziewczyny i tak dalej. No jakby zawsze coś tutaj od siebie dodam.
Jeżeli masz live'a na TikToku.
Live na TikToku, dziewczyny. Dziewczyny jakby...
Na Instagramie, na TikToku i Instagramie.
Dziewczyny jakby... Jesteśmy tutaj bezpieczne.
Nie czuję się tu bezpiecznie, czuję się teraz tak bardzo mnie zaniepokoiłeś, nie?
Ja czuję się strasznie obserwowana.
Dziewczyny, serduszko dla was. Możemy pogadywać jakichś chłopaków. Okej, ale ja na przykład powiem wam szczerze, że nie wiem, mi się wydaje, że ja mogę być po prostu bi czasem, bo...
Też byłam. Ej, a jak się nazywasz? Poczekaj, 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 poczekaj. Bartek? Dobra.
Bartek.
Bartek.
I jestem wolny, dziewczyny.
Dobra, wpisz w nawiasach. A gdzie ty mieszkasz w ogóle?
Właśnie, gdzie wy mieszkacie, to jest lepsze pytanie.
My w Poznaniu.
Trochę daleko, bo ja jestem z Gdańska.
Dobra, dobra.
Zapiszcie.
A ile masz centymetrów wzrostu?
100, 108, tak.
10.
185.
Okej, bo musimy obliczyć, jak wysoki jesteś, żeby wiedzieć, ile siły musimy użyć, żeby cię uprowadzić, jak będziesz spał. Albo coś.
Okej.
Tak.
Fluffy hair.
Ale to ja się mogę dać, ja mogę być w waszej piwnicy, czekać po prostu, aż zejdziecie.
Dobra, czyli... I on wygląda trochę jak ten, nie jak Sven, tylko jak Kristoff z Krainy Lodu.
Jaki masz kolor oczu?
Zielony.
Albo niebieski.
Niebieski.
I co teraz?
Mamy potrzebne informacje, możemy iść dalej.
A co z nimi chcecie zrobić?
Przekonasz się może jutro, albo pojutrze, albo za miesiąc.
Dziewczyny, ale ja jeszcze jestem młody, ja bym jeszcze chciał trochę z życia skorzystać.
Wiem, tylko na młodych polujemy. Więc myślisz, że będę za jakimiś starymi latać?
No właśnie.
A do czego ja jestem potrzebny wam?
Słuchaj, paczki z Sheina bardzo długo przychodzą, wiesz? A ja mam sporą piwnicę.
Co ja z tego mam wtedy?
Nic. Wpierdol.